Ludzie są tacy zamknięci w domach, nie ma takich odwiedzin. I to właśnie mi się wydaje, że powinniśmy zaczerpnąć właśnie z dawnych czasów i, i jednak otworzyć się bardziej na drugiego człowieka.
Dzień dobry Państwu. Na zakończenie naszych reminiscencji teatralnych porozmawiamy z panią Barbarą Urbanik z grupy teatralnej działającej przy rodzinie Kolpinga w Luborzycy. Bardzo się cieszę, że zgodziła się Pani na tą rozmowę, na opowieść o swoim życiu scenicznym i na to, że podzieli się Pani swoimi wspomnieniami z czasów działalności w amatorskiej grupie teatralnej. Przejdźmy zatem może do pytań. Na wstępie jakby mogła Pani, Pani Barbaro, opowiedzieć o sobie kilka słów. Skąd Pani pochodzi, skąd wywodzą się Pani korzenie rodzinne, no i skąd to zainteresowanie teatrem.
Pochodzę z małej miejscowości podkrakowskiej, z Raciborowic. Urodziłam się w Krakowie, ale z Raciborowic pochodzą moi rodzice, dziadkowie, także tam zapuściliśmy korzenie.
Rozumiem. A zainteresowanie sceną, zainteresowanie działalnością w grupie teatralnej?
A praktycznie teatr interesował mnie od zawsze, bo już w szkole podstawowej brałam udział w różnego rodzaju um, przedstawieniach na akademiach szkolnych. Także jakoś to było we mnie <laughs> od zawsze.
Rozumiem. E, a jak zaczęła się Pani przygoda z teatrem amatorskim, z tą grupą teatralną w Luborzycy?
No właśnie tak ciekawie, ponieważ byłam na spektaklu, e, który właśnie wykonywali aktorzy z Luborzycy. To były wspomnienia robotników Solwayu. Bardzo mnie zainteresował ten spektakl. Podziwiałam tych aktorów, którzy brali w nim udział. I właśnie tacy nasi dosyć bliscy znajomi też występowali w tym spektaklu. I po spektaklu właśnie nawiązałam z nimi rozmowę, jakby można było, prawda, dostać się do tej grupy teatralnej. I oni mi zaproponowali, żebym się zapisała do rodziny Kolpinga w Luborzycy i że ten teatr właśnie działa przy tej rodzinie. I tak też się stało.
To w zasadzie takie no, zrządzenie losu, przypadek, tak?
Taki przypadek, taki, no po prostu ja bardzo chciałam, ja bardzo chciałam, jak zobaczyłam, jak zobaczyłam ten teatr i, i w ogóle tych yy, aktorów na scenie, to tak mnie to zainspirowało, że, że po prostu no, bardzo chciałam do tego teatru należeć.
Rozumiem. A jak Pani Barbaro wspomina Pani swoje pierwsze występy sceniczne?
A pierwsze występy to w zasadzie były zastępstwa, bo to pra-, nasz teatr wtedy prowadziła pani Ania, pamiętam, i to były zastępstwa właśnie w Robotnikach Solwayu. Jak któryś z, z aktorów tam zachorował, czy, czy nie mógł, po prostu jakieś zrządzenie losowe, więc wtedy ja uczyłam się tej roli i zastępowałam.
Rozumiem.
No.
A jakieś emocje tym pierwszym występom towarzyszyły? Trema, nerwy?
A w zasadzie nerwy nie, tremy zawsze trochę było. Tremy zawsze trochę było, ale nawet y, pozostali y, koledzy czy koleżanki zastanawiali się nad tym, że, że ja nie mam tremy, że, że po prostu tak występuję y, bardzo na luzie.
No to tylko pozazdrościć. Pani Barbaro, jaką rolę w tej amatorskiej grupie teatralnej, którą Pani grała, uważa Pani za najtrudniejszą, która była największym wyzwaniem, wymagała najwięcej pracy?
Ja myślę, ja myślę, że, że to będzie ostatnia rola właśnie w spotkaniu jubileuszowym, ponieważ to dla mnie było coś nowego, bo do tej pory w tych wszystkich spektaklach towarzyszył nam raczej monolog. Rzadko był jakiś dialog, a tutaj właśnie ta sztuka opierała się wyłącznie na dialogu i praktycznie to trzeba było nauczyć się ról, roli swojej i rozmówcy, żeby coś tam nie pomylić, żeby wiedzieć, co po czym następuje, prawda? Więc to wymagało trochę, a poza tym no, no już wiek też nie ten, bo wcześniejsze role byliśmy młodsi, lepiej wchodziły te role do głowy, a teraz jednak trzeba było poświęcić trochę więcej czasu.
Rozumiem. Mówimy o spektaklu Zjazd Jubileuszowy, który wystawialiście w marcu bieżącego roku, tak?
Tak, o zjeździe jubileusza. Tak, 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 właśnie o tym spektaklu.
No.
E, no, byłem, widziałem, muszę przyznać, że spektakl zrobił naprawdę duże wrażenie, tym bardziej, że przygotowywały go trzy grupy teatralne.
No właśnie, no właśnie.
E, jak Wam się współpracowało na scenie? Jak, jak z tymi innymi aktorami się współpracowało?
No, wydaje mi się, że, że współpraca, że współpraca była dobra. Rozumieliśmy się i bardzo szybko jakoś tak zgraliśmy się, bo dlatego, że, że między jedną częścią, na przykład wykonywaną przez nas, a drugą częścią przez koleżanki z innej rodziny Kolpinga, kolegów, nawiązaliśmy szybki kontakt i oni nawet brali udział w tej naszej części, tam sporadycznie, prawda, ale, ale brali udział i bardzo fajnie to wypadło.
No tak, bo sztuka jest w dwóch aktach, czego nie dopowiedzieliśmy. Bardzo miło nam się rozmawia, natomiast no, rozmowa toczy się w ramach projektu, którego celem są wspomnienia, reminiscencje teatralne, więc będę chciała, żebyśmy cofnęli się troszeczkę bardziej do tyłu, wstecz. I wiem, że jako grupa teatralna przygotowaliście kilkanaście spektakli, wiele takich bardzo wzniosłych.
Tak.
Które, który z tych spektakli uważa Pani za największy sukces grupy teatralnej w Luborzycy?
Dla największy sukces myślę, że była to sztuka o Maksymilianie Kolbe, Rycerz Niezłomny. Była to sztuka opowiadająca o życiu świętego Maksymiliana od lat dziecięcych aż po, aż po śmierć w obozie koncentracyjnym. Wywarło to na mnie bardzo duże wrażenie i zapamiętam to do końca życia.
To taki trudny sceniczny temat.
Trudny, rzeczywiście, brało w nim bardzo dużo aktorów udział. Były dwie aktorki zawodowe, byli bracia z Niepokalanowa, była również młodzież, która wtedy należała do rodziny Kolpinga, także dosyć trudny, było nas bardzo dużo, ale efekt był niesamowity.
Wspaniała historia, Pani Barbaro. To teraz może w drugą stronę. Na pewno też przez te kilkanaście czy kilkadziesiąt już lat na scenie zdarzyły się jakieś śmieszne, zabawne historie. Czy może nam Pani o czymś takim opowiedzieć?
Śmieszne historie. No nie wiem, czy to jest takie bardzo śmieszne, ale zdarzyła się taka sytuacja, że na przykład y, y, mówiłam wtedy poezję Jana Pawła drugiego i w pewnym momencie, chociaż miałam to tak wyklepane, że szkoda mówić, i w pewnym momencie dziura, nie wiem, co mam mówić dalej. Ale zerknęłam na Roberta i Robert odpowiedział mi dosłownie jedno słowo. I to wystarczyło, już jakiś przebłysk <laughs> się zdarzył i, i poszło dalej jak z płatka. Także to też właśnie tak zapamiętałam.
Czyli sufler jest zawsze potrzebny.
O, bardzo potrzebny, bardzo potrzebny, a, a w naszym przypadku tego suflera nigdy nie było. Musieliśmy właśnie tak jak w tej sytuacji radzić sobie wzajemnie. Także poprzez próby, które, które tutaj trwały, myśmy sobie utrwalali też rolę innych osób i w danej sytuacji właśnie takiej jak ta moja, można było pomóc drugiej osobie, coś tam podpowiedzieć.
No tak, czyli rozumiem, że na scenie bardziej współpraca niż rywalizacja.
Oczywiście, że tak, oczywiście.
Pani Barbaro, to może kolejna chwila na wspomnienia i refleksje. Na pewno przypomina Pani sobie wielu aktorów ze sceny, z którymi współpracowaliście, czy też reżyserów, z którymi pracowaliście. Może, może tutaj jest dobre miejsce, żeby wspomnieć te osoby. Może o kimś warto przypomnieć.
Na pewno warto przypomnieć o Ani Osławskiej. Ona bardzo długo z nami pracowała. Z nią wystawialiśmy sztuki nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Byliśmy w Rzymie, byliśmy w Norwegii i ona bardzo dużo wniosła właśnie w ten nasz teatr.
Rozumiem. A z zespołu, z waszej grupy teatralnej, czy jest jakiś aktor, jakaś osoba, z którą lubi Pani grać, przebywać na scenie?
Na pewno tak, na pewno tak. Ale rzadko graliśmy, rzadko graliśmy właśnie z, z aktorami zawodowymi. Pamiętam, w Niedźwiedziu graliśmy z panem Grabowskim. On występował przed nami i swoją, swoją rolą tak nas rozśmieszył. Pamiętam, rozmawiał z kimś przez telefon i tak nas rozśmieszył, że trudno nam potem było pozbierać myśli w naszym występie, bo my występowaliśmy zaraz po nim.
Rozumiem. No to już tyle lat na scenie, wspomnień wiele. A jak Pani ocenia zmiany w Waszej grupie teatralnej na przestrzeni lat? Jak było kiedyś, jak jest teraz?
Mm.
Co, co może dziś jest cenne, bardziej inspirujące, a co kiedyś było, było właśnie takie?
Na pewno doświadczenie, na, na pewno doświadczenie. No zmieniło się bardzo dużo, zmieniają się ludzie, zmieniają się aktorzy, jedni odchodzą, przychodzą nowi, ale wydaje mi się, że chociaż mamy doświadczenie, ale jest nam teraz trochę trudniej, trudniej nauczyć się roli. Przedtem to wszystko było, wyobra- pamiętam, że byli aktorzy starsi od nas, aktorzy amatorzy. I oni tej roli uczyli się długo, a myśmy się tak dziwili, co oni tak się długo uczą, nam to tak wchodzi do głowy momentalnie, już wiemy, umiemy i, i ten. A teraz niestety dotarło to do nas, że to tak jest, że jak my teraz uczymy się roli, to też nam to zabiera więcej czasu. No niestety, wiek robi swoje.
No to ja ze swojej strony życzę Pani jeszcze wielu takich ról y, wspaniałych, ale wiem też, że Pani coś przyniosła na tą naszą rozmowę, jakiś atrybut. Możemy chwilkę o nim porozmawiać?
O właśnie, o właśnie, właśnie ten kapelusz, ten kapelusz, on mi towarzyszył w wielu, wielu występach. Najpierw w kabarecie Baby ach te, ach te baby, a potem właśnie w sztuce w Niezłomnym Rycerzu o Maksymilianie Kolbym. Właśnie tam też jako kuracjuszki w Zakopanem towarzyszyłyśmy Maksymilianowi, bo on chorował na płuca i, i, i właśnie został, yy, został, yy, został skierowany do sanatorium i tam właśnie przebywaliśmy wspólnie razem z nim i właśnie w tym kapeluszu wtedy występowałam.
Czyli rozumiem, że kapelusz ma jakieś specjalne miejsce w domu, honorowe?
Oczywiście, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak jest przechowywany i nawet y, y, miał być używany do spektaklu y, tego jubileuszowego, ale pani reżyser doszła do wniosku, że jednak lepiej bez kapelusza.
<laughs> Rozumiem. Wspaniała historia, bardzo dobrze nam się rozmawia. Ja bym jeszcze dopytał o taką kwestię może Pani motta, Pani takiego przesłania. Czy ma Pani coś takiego, jakieś motto sceniczne, którym chciałaby się Pani z nami podzielić?
No to właśnie z Rycerza Niezłomnego, że Maksymilian oddał życie za drugiego człowieka, że w celi, chociaż wiedział, że to cela śmierci, rozmawiał ze swoimi współtowarzyszami, pocieszał ich jak mógł. A teraz nie wiem, czy by się znalazło człowieka, który by oddał życie za drugiego. A z rozmowami też jest trudno. Jakoś ludzie są tacy zamknięci w domach, nie ma takich odwiedzin. I to właśnie mi się wydaje, że powinniśmy zaczerpnąć właśnie z dawnych czasów i, i jednak otworzyć się bardziej na drugiego człowieka.
Bardzo uprzejmie Pani dziękuję za rozmowę. Pani Barbaro, jestem pod ogromnym wrażeniem o tej opowieści. Dziękuję za poświęcony czas, za podzielenie się wspomnieniami. Niemniej była to bardzo inspirująca również rozmowa. Mam nadzieję, że trafi poprzez nagranie do szerokiego grona odbiorców. No i mam nadzieję, że to nie jest nasza ostatnia rozmowa, że jeszcze będziemy mieli przyjemność usiąść i wspólnie porozmawiać o tych naszych teatralnych wspomnieniach. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.